Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one wspierają kanał i pozwalają go rozwijać. <clears throat> Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład, co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Zobaczmy, czy karty coś podpowiedzą, jak się rozstrzygnie jakaś, um, jakiś dylemat, jakaś sprawa, tak, nierozwiązana między Wami. Zastanawiasz się, co on, co ona zrobi. Zobaczmy, czy karty Ci coś podpowiedzą. <clears throat> Będą dwie grupy. Pierwsza grupa, grupa z kryształem górskim i The Pulp Tarot oraz grupa druga, yy, grupa z cytrynkiem i Zodiak Tarot. Zapraszam do rozkładu grupę pierwszą na pytanie, co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Zobaczmy, kochani, co karty chcą Wam podpowiedzieć. Czyją energię złapiemy, z kim ten rozkład zarezonuje. Bierzcie to, co zarezonuje z Wami, resztę zostawcie. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne. Nie musi rezonować wszystko, nie musi rezonować z każdym. Możecie obejrzeć oba rozkłady i po prostu wziąć dla siebie to, co Wam pasuje, co z Wami rezonuje, resztę odłożyć. Albo skupić się na mm, danej grupie i na danym rozkładzie. Prosimy o, o odpowiedź na pytanie, co on, co ona zrobi w Twoim kierunku dla grupy pierwszej. Co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Mhm. <clears throat> Ogólna energia rozkładu, pustelnik. <clears throat> Czyli jest może w tej, w tej chwili albo cisza, albo po prostu jedna z osób się wycofała i zastanawia się, co dalej. Pustelnik to jest taki moment, kiedy trzeba sobie właśnie odpowiedzieć na ważne pytania, a odpowiedzi czerpiemy prosto z serca. To jest słuchanie swojej intuicji, głosu, który nam podpowiada. To jest takie zatrzymanie się w ciszy właśnie po to, żeby skupić się na znalezieniu odpowiedzi, na zaplanowaniu może jakiegoś działania, jakiegoś konkretnego rozwiązania. Pustelnik ogólnie to jest karta Panny i to jest właśnie taka energia troszkę schowania się w swojej skorupie po to, żeby się wyciszyć i żeby nabrać dystansu, żeby złapać dobrą perspektywę. I co mamy? Mamy jeszcze Asa Pentakli, który się odwrócił. Może była jakaś propozycja, która została odrzucona. As Pentakli odrzucony pokazuje, że jakieś szanse zostały już niewykorzystane. Jak, może jakieś próby były podejmowane, które jednak nie przyniosły mm, żadnego rezultatu albo oczekiwanego rezultatu. I ty się zastanawiasz w tej chwili, co z tym dalej zrobić, co, i co on na to, co ona na to. Jak wybrnąć z tej sytuacji, bo As Pentakli pokazuje, że sytuacja jest dość trudna. Tu jest takie zablokowanie w, w odwróconym Asie Pentakli, tak? Bo <clears throat> As Pentakli yy, w pozycji prostej mówi o początku, jaki właśnie o możliwości startu w coś nowego. I, i As Pentakli w takiej pozycji jest właśnie kartą propozycji. Natomiast kiedy się odwrócił, widać, że na razie jest cisza. Tutaj nic się nie dzieje. Jest zastanawianie się, co dalej. Mamy trójkę kielichów, więc jest to mm, potrzeba jednak porozumienia. Trójka kielichów prowadzi do wspólnych rozmów. Tutaj jest potrzeba pracy nad relacją, budowania tej relacji, bo widać, że obojgu Wam na tej relacji bardzo zależy. Jest to taka relacja, która nadaje sens Waszemu życiu i bardzo, bardzo dużo dla Was znaczy. Jest dziesiątka mm, kielichów, czyli właśnie karta relacji, która już ma wiele za sobą, wiele razem przeszliście, wiele razem zbudowaliście. Dziesiątka pokazuje, że doszliście nawet do takiego momentu, kiedy rzeczywiście wszystko układało się po waszej myśli i pojawił się problem, tak? Czwórka kielichów to jest energia rozczarowania tym, co się wydarzyło. Czwórka kielichów to jest taki moment zatrzymania, trochę tu jest apatii i właśnie zastanawiania się, co dalej. Czwórka kielichów pokazuje, że, bo spójrzcie, tu jest trójka, tu jest czwórka. A tu jest wasza energia wspólna, takiego napra- naprawdę zadowolenia, fajnego związku. Coś was tutaj zatrzymało, jakiś problem i teraz zastanawiasz się, w którym kierunku to pójdzie. Czwórka kielichów pokazuje, że na razie jest jeszcze takie zatrzymanie i tu jest to poczucie straconej szansy. Rozczarowanie właśnie może tym, że nie wykorzystaliście tej szansy, która tutaj też się pojawiła w energii Asa Pentakli. As odwrócony jest straconą szansą do wykorzystania. Czwórka, penta, czy czwórka kielichów to jest właśnie też rozczarowanie tym, że ta szansa nie została wykorzystana.
Może tutaj doszło do jakiegoś mm, nieporozumienia, coś, y, jakieś niedopowiedzenia miały miejsce i coś, nie, czwórka pentakli pokazuje takie niespodziewane przeszkody właśnie w domu, w pracy, może coś z zewnątrz, tak? Jakieś czynniki z zewnątrz wpłynęły na to, że ta wasza energia dziesiątki kielichów, hmm, chociaż ona was tutaj trzyma, tak? Bo to jest jednak twardy, solidny fundament, który nie pozwoli rozpaść się tej relacji, to jednak kryzys jest i trzeba znaleźć, trzeba odwrócić tego asa pentakli, tak? Znaleźć tą mm, możliwość do wykorzystania. Zastanawiasz się, co on zrobi. On cały czas teraz myśli, mm, też jest rozczarowany, może tak jak ty jest rozczarowany tym, że czegoś, z czegoś nie skorzystaliście. Jakaś możliwość wam uciekła. Ale w czwórce kielichów właśnie jest mm, poszukiwanie tych nowych możliwości. Karta mówi, że idą nowe y, jakieś pomysły, ale jeszcze potrzeba czasu, żeby one dojrzały. Ta osoba, o której myślisz, ona tutaj nie chce być spontaniczna, nie chce y, robić czegoś w, nie, w sposób nieprzemyślany. Raczej właśnie wsłuchuje się w głos serca. Stąd to niezdecydowanie. Może u ciebie jest zniecierpliwienie, tak? Bo już byś chciała, czy już byś chciał, żeby w końcu coś się wyjaśniło, żeby jakoś umiejętnie rozwiązać ten problem, który zaistniał między wami. Dojdzie do porozumienia, bo karta czwórki pentakli jest kartą dobrego porozumienia i umiejętnego rozwiązania problemu, ale to jeszcze nie jest ten moment. W tej chwili jest ten moment, kiedy ta osoba wsłuchuje się w mm, swoją intuicję, a szóstka mm, pentakli pokazuje, że liczy też na to, że, też, że równie mocno zaangażujesz się w rozwiązanie tego mm, problemu, że też dasz z siebie wszystko, bo szóstka pentakli jest kartą wzajemności. To jest równowaga w dawaniu i braniu. To jest też równowaga w, w tym, ile oczekujemy, a ile chcemy sami od siebie dać odnośnie relacji. Więc szóstka pentakli to jest ten moment też poszukiwania tej równowagi. Tutaj widać, że musi być zaangażowanie z obu stron. O tym mówi szóstka pentakli. Tutaj jedna osoba tego problemu nie rozwiąże. Tutaj jest potrzebne zaangażowanie, yy, takie samo zaangażowanie z obu stron. Jest to energia rozwoju, jest to energia rozwiązywania problemu, ale w kontekście wzajemności, równomiernego zaangażowania.
Szóstka pentakli po-, pokazuje oszu-, oczekiwanie wobec drugiej osoby, tak? Może to jest właśnie Twoja energia. Ty czekasz i pytasz, co on zrobi w Twoim kierunku. I to jest właśnie ta Twoja energia, oczekujesz. Natomiast karta pokazuje, że równie y, podobne stanowisko ma ta druga strona, tak? On czy ona tutaj schowała się w tej swojej dziupli, <clears throat> w tej swojej pustelni. To jest karta też obserwacji sytuacji i też wyczekiwania. I jeżeli ruszycie tą energią, tak? Jeżeli dojdziecie do porozumienia, bo tutaj trójka kielichów pokazuje, że potrzebne są szczere rozmowy i też wspieranie siebie nawzajem. W, trój, w trójce kielichów mamy energię bratnich dusz, fajnych rozmów i takich właśnie też przyjaznego podejścia do siebie nawzajem, tak? Bez, bez żadnych, bez żadnego wypominania sobie jakichś spraw z przeszłości. Należy się bardziej skupić na tym, co można zrobić, co można od siebie dać. I w trójce kielichów jest poszukiwanie rozwiązania. Czasami trójka kielichów jest też kartą grup wsparcia. Może to być karta właśnie przyjaciół, osób, które mogą Wam pomóc, jeżeli sytuacja dotyczy na przykład sfery materialnej, jakiegoś problemu w Waszej relacji, bo też pentakle nam się tutaj pojawiły, więc to jest też grupa przyjaciół, osób, które, na które zawsze możemy liczyć. <clears throat> Czwórka, szóstka denarów też jest czasem kartą właśnie przyjaźni, dobrego przyjaciela albo dobrego sąsiada nawet. Także tutaj energia musi płynąć i musisz nastawić się na to, że też musisz się zaangażować w rozwiązanie tego pro-, problemu. Karta mówi do ciebie, działaj też, działaj teraz, używaj tego, co masz, działaj tak, jak potrafisz najlepiej, bo jest tutaj oczekiwanie też yy, dobrego rozwiązania. Tak? Tu jest w szóstce pentakli radość z, zarówno z tego, że coś się uda i coś otrzymamy w zamian od drugiej osoby, ale też jest radość z tego, że sami możemy tutaj się zaangażować i też od siebie dużo dać. Także jeżeli masz oczekiwania, co on zrobi w twoim kierunku, to musisz być nastawiona na to, że też, czy nastawiony na to, że też musisz mm, się zaangażować. Tutaj nic się samo nie dzieje, nic, nikt za ciebie y, wszystkiego nie załatwi, tak? W tym kontekście jest to, y, to przesłanie. I mamy dwie szóstki. Tutaj mamy tę równowagę w dawaniu i braniu, a tutaj mamy szóstkę kielichów, czyli y, szóstka to jest też właśnie szukanie tej równowagi. Tutaj kielichy, czyli emocje, tak? Czyli jednak właśnie zaangażowanie takie typowo w działaniu, materia, tak? Czas swój na przykład poświęcony. A tutaj jeszcze emocje, tak? Żeby po prostu podejść do tego problemu z czułością, z otwartością, z taką energią płynącą prosto z serca. Nie trzymać się kurczowo tylko swoich racji, nastawić się też, otwar- mieć otwartość na zdanie partnera czy partnerki odnośnie tej sytuacji i po prostu zaangażować się też całym sercem. Szóstka kielichów mówi do ciebie: bądź dobry i uważny na tą osobę, na której ci zależy. To też jest karta dzielenia się. I właśnie tutaj emocje bardziej, tutaj materia, tak? Ale jednak cały czas chodzi tutaj o równomierne zaangażowanie, o taką korzystną współpracę. A to jest karta rodzinnego szczęścia. Także karty jak najbardziej wspierają i mówią, że dojdziecie do porozumienia, ale do ciebie jest to przesłanie, że też musisz się zaangażować, tak? Tutaj nie licz na to, że, że jedna strona rozwiąże ten problem. Jest w obu kartach potrzeba wzajemności, wzajemnego zaangażowania, wzajemnej pomocy. Tutaj też chodzi o to, żeby zaufać tej drugiej osobie, otworzyć się też na jej rację i to Wam pozwoli dojść do porozumienia. Także doceń, te, doceniaj zaangażowanie partnera, ale też musisz dużo dać od siebie, żeby ten problem rozwiązać. Szóstka kielichów jest kartą korzystnej współpracy i takiego rodzinnego szczęścia. I widać, że tutaj macie na siebie korzystny wpływ, tak? Może jakieś nieporozumienie y, nastąpiło, natomiast jest to karta ochoty, żeby dzielić się z drugą osobą właśnie y, uczuciem i zaangażowaniem i miłością i być otwartym na to, że każdy problem można rozwiązać, tak? Bo co, dwo, co dwie głowy to nie jedna. Także dla Ciebie przesłanie też musisz się tutaj zaangażować. Takie przesłanie, kochani, dla grupy pierwszej. Zobaczmy teraz, jakie karty pokażą się, jeżeli chodzi o grupę drugą. Zapraszam do rozkładu grupę drugą, czyli grupę z cytrynkiem. Co on, co ona zrobi w Twoim kierunku? Grupa z cytrynkiem. Zobaczmy, jakie energie się tutaj pokażą i co dowiecie się z tego rozkładu. Prosimy o odpowiedź na pytanie, co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Pytanie dla grupy drugiej. I odpowiedź, co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Co on, co ona zrobi w Twoim kierunku. Mhm. Ogólna energia rozkładu, dziewiątka denarów, przepraszam, ósemka denarów i dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów, czyli karta relacji długoterminowej, która już ma wiele za sobą wspólnych doświadczeń i ogólnie jest zadowolenie z, z tego, co wspólnie osiągnęliście z biegiem czasu. To, co, to jest to, co wspólnie zbudowaliście, pokazuje się w dziesiątce, czyli jest całkiem nieźle. Ósemka denarów jest to moment, kiedy trzeba trochę popracować nad relacją. Ósemka denarów pokazuje taki moment, kiedy może jest poczucie, że jest okej, jest fajnie, ale zrobiło się może trochę nudno. To jest taki święty spokój, który nie zawsze nam służy. Ósemka denarów pokazuje, że trzeba by tutaj coś wymyśleć, ruszyć tą energią, żeby trochę rozruszać trochę tą waszą relację, tak? Bo nastąpiła jakaś taka stagnacja, jakieś takie ogólnie może niezadowolenie trochę, ze względu na to, że no właśnie, to jest karta pozytywnej nudy, tak? Czasami jest to energia, której potrzebujemy, jak za dużo w życiu się dzieje, tak? Wtedy marzymy o tym świętym spokoju. Jak już będzie ten święty spokój, to w końcu odpocznę. A kiedy się pojawia, to nagle okazuje się, że ta nuda jest, jest że ta, ta energia to jest taka pozytywna nuda, tak? Ogólnie można powiedzieć znudzenie relacją. Więc tutaj trzeba coś zadziałać.
Yy, coś wymyśleć, coś ruszyć, żeby yy, no właśnie, pozbyć się tej nudy, tak? Mamy asa denarów, czyli właśnie jakaś możliwość. I co on zrobi w twoim kierunku? On tutaj intensywnie myśli, czy ona, jak zadziałać, żeby to zadowolenie w re-, z relacji nie, nie stygło, tak? Żeby cały czas było poczucie, że obojgu wam na tej relacji zależy. Jest tutaj w tej energii y, propozycja, tak? Y, a że jest to karta perfekcjonisty, więc ta propozycja pewnie będzie dobrze przemyślana. To jest praca i nad relacją, i nad sobą samym, trochę y, ocenianie tego, co tutaj się dzieje. Karta ósemki denarów mówi właśnie o tym, że jest potrzebny jakiś dodatkowy wysiłek. Coś tutaj trzeba ym, skorygować, jakąś zmianę wprowadzić. W ósemce denarów jest planowanie i trzymanie się tego planu. I taka systematyczna praca, która tak nabudowuje wartość, tak? Sprawia, że widzicie, że obojgu wam zależy na tej relacji i oboje jesteście w tą relację zaangażowani. Jest tutaj nie tylko kontrolowanie, ale działanie. Ale skoro pytasz, co on zrobi w twoim kierunku, więc widocznie liczysz na to, że pojawi się jakaś propozycja. To jest karta yy, początku czegoś fajnego. I mamy tą energi-, mamy tą propozycję. To jest karta propozy-, propozycja, ale też jakiegoś prezentu, jakiejś możliwości do wykorzystania. Ym, karta mówi, że to jest jakaś ym, obietnica wymiernych korzyści. To jest karta szczęściarza. Widać, że tej osobie zależy na tej waszej relacji i rzeczywiście i chce się angażować, tak, w energii budowania czegoś fajnego. I chce się cieszyć. No nie dziwię się, że macie tą dziesiątkę kielichów, bo przy tak dużym zaangażowaniu ta dziesiątka kielichów to jest po prostu nagroda za to, co wspólnie budujecie. As denarów jest kartą przyciągania do swojego życia tego, czego się potrzebuje. To jest właśnie jakiś cel, to jest jakaś szansa, jakaś możliwość, jakiś pomysł, który sprawi, że spełni się może wasze życzenie wspólne, marzenie. To jest może sens waszej relacji, tak? Bo przyciąganie tego, czego się potrzebuje, to jest tak jakby budowanie czegoś, robienie czegoś z sensem, tak? Bo to właśnie sens, sens życia to jest właśnie to, czego się tak naprawdę potrzebuje. I tutaj można to też równie dobrze odnieść do relacji. Ta osoba jest świadoma tego, że relacja to jest coś, nad czym, nad czym trzeba pracować. No i mamy kolejnego asa, czyli zaangażowanie jest nie tylko w energii materii, ale też w energii ognia. Naprawdę widać, że mm, będzie się działo. As buław pokazuje Ym, propozycje w energii ognia. Także tutaj możesz się spodziewać naprawdę czegoś wyjątkowego. As buław to jest energia zaangażowania i takiego pomysłu, ale w, tak, to jest taka iskra inspiracji, na tą kartę się mówi, czyli coś niebanalnego, coś, co spowoduje, że może nawet ten ogień w waszej relacji wybuchnie na nowo z, z większą intensywnością, tak? Może tutaj być jakaś, jakiś wyjazd, może tutaj być jakiś wspólny czas razem spędzany, po to właśnie, żeby ten ogień w relacji rozniecać, tak? Jest tutaj dużo namiętności i takiego właśnie zaangażowania, dużo, dużo kreatywności, ale oba asy pokazują, że to będzie naprawdę coś wyjątkowego, coś, co, co sprawi, że nastąpi nowy początek. Buławy to jest trochę adrenaliny, dużo przestrzeni, bo ogień lubi właśnie przestrzeń. Możesz się spodziewać naprawdę czegoś wyjątkowego. No i kochankowie, czyli piękna energia miłości. Przy tak, takich, przy takich pomysłach, tak, i takim zaangażowaniu, no ci kochankowie naprawdę wypadają bardzo korzystnie. To jest naprawdę relacja, która pokazuje nam się w pięknych energiach miłości i oddania się uczuciu dwójki osób. I mamy tutaj tą energię naprawdę dużego zaangażowania. Jest tu poczucie dobrego wyboru partnera. Ta osoba wie, że jesteście sobie przeznaczeni, że pasujecie do siebie, że potraficie naprawdę stworzyć piękną relację. Ciągle macie jakieś pomysły, ciągle poświęcacie sporo i energii, i zaangażowania właśnie w to, żeby, w to, żeby pracować nad tą relacją. Dlatego pojawia się nam tak optymistyczna karta jak kochankowie. Tutaj jest optymizm, który oparty jest na wspólnej wierze w to, że razem możecie budować wszystko, co najlepsze dla siebie, tak? I razem tworzycie tą relację z, z dużym zaangażowaniem i też z takim poczuciem ym, fajnych perspektyw na przyszłość. A ta karta pokazuje, że rzeczywiście ta wasza relacja będzie się pięknie rozwijać. Przy tak dużym zaangażowaniu i pomysłowości jak najbardziej możecie liczyć na to, że Ta bliskość między Wami y, będzie cały czas y, w energii ognia. No jest to karta szczególnej więzi, tak? To jest karta, która pokazuje y, otwartość w relacji, podziw dla, dla partnera w relacji i mm, akceptację siebie nawzajem. Wszystkie takie pozytywne energie tutaj się pojawiły przy dziesiątce kielichów oczywiście, bo czasem kochankowie bywają kartą trudnych wyborów, tak? Czasami, jak to w życiu i tak i w relacjach, trzeba podejmować trudne, trudne decyzje, ale przy dziesiątce kielichów ta, ci kochankowie pokazują, że po prostu świetnie się odnaleźliście, tak? I oboje jesteście zaangażowani w, w tą relację. I pytasz, co on zrobi. On cały czas ma nowe pomysły i propozycje dla ciebie, tak? I, i chce ciągle od nowa tak jakby yy, przechodzić na może na kolejne etapy waszej, tej relacji. I ten as buław pokazuje właśnie mm, też ten ogień, który nie gaśnie. No i mamy słońce, czyli piękne energie yy, takiego poczucia, że wszystko jest na właściwym miejscu. Słońce to jest jasność sytuacji, to jest ciekawość drugiej osoby, otwartość na tą drugą osobę w relacji. To jest karta spełnienia marzeń i przyciągania do swojego życia wszystkiego tego, co najlepsze. Przy karcie kochanków Słońce wróży Wam relacje w pięknych energiach i naprawdę nie ma się tutaj na, do czego przyczepić. Jest wszystko tak, jak powinno być. A to, że jest ósemka, tak, ta, ta pozytywna nuda, no ona jest dla Was pewnego rodzaju wyzwaniem właśnie po to, żeby ciągle dawać coś nowego od siebie, tak? I ciągle być otwartym na, na zmiany, bo zmiany y, są motorem napędowym do rozwoju. Czasami y, wymaga to dużego zaangażowania i pomysłowości, ale jak najbardziej wszystko tutaj ma taką nutę romantycznego nastawienia tej osoby, o której myślisz. Ona cały czas czuje, że jesteście pokrewnymi duszami i, i jest tu dużo optymizmu i takiego, takiej ochoty, żeby, żeby dbać o to, co udało Wam się zbudować i co jeszcze możecie wspólnie osiągnąć. osiągnąć. Także masz, karty pokazują, że partnera masz naprawdę wspaniałego, który jest pozytywnie nastawiony do Waszej relacji i zrobi wszystko, żeby rzeczywiście energie miłości i ognia i zaangażowania były cały czas utrzymywane na odpowiednim poziomie. Słońce może też mówić o tym, że macie duży wpływ na siebie nawzajem, tak? I, i jesteście na siebie otwarci. Znacie może siebie jak yy, łyse konie, że tak powiem, bo słońce czasem też pokazuje, że jedna osoba może, potrafi przejrzeć drugą osobę na wylot, tak? Że znacie się już długo i po prostu znacie swoje potrzeby, swoje oczekiwania i dlatego mm, tak yy, fajnie udaje Wam się tutaj mm, pracować, tak? I, i docierać do tej dziesiątki kielichów. Bo to jest taki top, to jest taki moment, kiedy rzeczywiście jest poczucie stabilizacji, szczęścia i ym, jest tutaj ym, naprawdę widać relację, która służy Wam obojgu. Także jeżeli pytasz, co on zrobi w Twoim kierunku, to możesz liczyć na to, że rzeczywiście chce dalej angażować się w rozwój tej relacji i już ma kolejne pomysły na to, jak nad nią pracować i jak pozbyć się tej pozytywnej nudy, która może na chwilę zagościła w Waszej relacji. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytanie zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku, wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.